Podczas kształtowania się sieci kolejowej w Polsce tereny Podkarpacia znajdowały się w zaborze austriackim. To właśnie Austriakom zawdzięczamy doprowadzenie do głównych miast regionu żelaznych dróg. Obecnie najważniejszą rolę w ruchu pasażerskim i towarowym pełni magistrala E trzydzieści, łącząca stusześćdziesięciotysięczny Rzeszów z siedemdziesięciotysięcznym Przemyślem i przebiegająca przez Łańcut, Jarosław i Przeworsk. To ostatnie miasto jest także węzłem, w którym odgałęzia się magistrala do Stalowej Woli i dalej do Lublina bądź Skarżyska Kamiennej. Ale Podkarpacie to nie tylko linie magistralne, to także, a może przede wszystkim, mnóstwo klimatycznych odcinków na wiekowych, nieco już zapomnianych liniach kolejowych. Możemy też się pochwalić dwiema czynnymi liniami wąskotorowymi, zawierającymi takie atrakcje jak na przykład najdłuższy w Polsce tunel na wąskim torze. Północne rubieże województwa przecięła najdłuższa w Polsce linia szerokotorowa L H S. Na chwilę obecną większość linii wykorzystywana jest w ruchu pasażerskim i towarowym. Wakacje są okresem wzmożonego ruchu turystycznego w Bieszczady, a wiele zakładów nieprzerwanie korzysta z usług P K P przewożąc chemikalia, węgiel bądź drewno. My, ekipa Podkarpacka Kolej kropka net, staramy się uwiecznić kolejową rzeczywistość naszego województwa, która w chwili obecnej poddawana jest znaczącym zmianom. Poza prowadzeniem portalu informacyjnego, jakim jest prezentowana przez nas strona, posiadamy także własne witryny, które w bardziej szczegółowy sposób opisują kolej w naszym regionie.
Wenn ich nicht helfen kann. Echt? Der alten Falter kann ich essen.